Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie coś czekoladowego, niesamowitego. Jak sami widzicie po tytule, to będą siedem sposobów na gorącą czekoladę. Mamy zimny okres teraz, deszczowo-zimowy, chłodno, że po prostu chce nam się chować tutaj w domu. Więc przychodzę do Was z pomysłem, z pomocą, z inwentywą, aby stworzyć takie typowe oraz bardzo nietypowe gorące czekolady. Od klasycznej do pistacjowej, limoncello, tiramisu i wszelkie inne. Bierzemy się do roboty i pierwszą, którą zrobimy, no to klasyczną gorącą czekoladę w moim wydaniu. Do rondelka leci śmietana trzydziestka. Rozgrzewam całość, aż po prostu tak do pierwszego bąbla. Gaszę, wrzucam gorzką czekoladę i koniec. <laughs> I czekam, aż się rozpuści. I to jest taki ładny, błyszczący kremik czekoladowy. Jak ta temperatura po prostu się obniżyła, bo wrzuciliśmy tą czekoladę, to wrzucamy cukier trzcinowy i do tego mleko i mieszam. Do tego dodaję swoje bardzo według mnie ciekawe aromaty co do gorącej czekolady i to jest tyci tici, gałka muszkatołowa i cynamon. Możecie już zmielonego albo po prostu zmielić trochę kory. Do tego cylindra bez królika dodaję śmietanę trzydziestkę po raz kolejny i będziemy po prostu ubijać to. W momencie, kiedy to będzie tak ubite, tak nie do końca właśnie, to dodajemy cukier puder i wracamy do ubijania. I teraz tą śmietanę bierzemy rękaw cukiernika,
Uuu, smacznie to wygląda.
zamykamy tutaj czubek i to do lodówy. Czekoladę tutaj doprowadzamy znowu do pierwszego bąbelka. Wlewam gorącą czekoladę. Śmietanę ubitą. Kroję tutaj czubek. Nawalam ile się da. Sypię kakao. Klasyczna, gorąca czekolada. Szybciutko, prosto i naprawdę mega pyszna. Bo wszystko się z tego leje. Pięknie. Mm. Świetna klasyka. Nie czuć tak naprawdę za dużo tego cynamonu, ani tej gałki, ale czuję, że w jakimś stopniu wzbogacają ten smak.
Powiem tak, jest to chyba najlepsza czekolada, jaką piłam.
Mogę już? Tak?
No bardzo, przepyszna jest.
Tak szczerze, to ja bym chyba najchętniej tą śmietanę z tej gorącej czekolady zjadł całą. <laughs>
Kolejna gorąca czekolada będzie pistacjowa. Lecimy z tym. Mamy tutaj pistację.
Niesolone, ale mogą być też jak najbardziej solone. No i wiadomo, no teraz żyjemy w takich czasach, że wszystko jest pistacjowe. Czekoladę, croissanty, pączki, rurki, lody, sosy, makarony, lasagne i też, no dlatego robimy gorącą czekoladę pistacjową. Rondel. Do tego zużyję mleko roślinne, napój roślinny, jakikolwiek chcecie to nazywać, o smaku migdałowym, ponieważ według mnie podbije jeszcze bardziej tą orzechowość tych pistacji. Zacznę to podgrzewać. Tutaj mam krem pistacjowy, klasyczny, słodki. Biorę trochę tyłem łyżki i robię coś takiego. A jeżeli jesteście ciekawi, jaki krem pistacjowy jest najlepszy, to tutaj u góry wam się pojawi nasz ogromny test wszystkich kremów pistacjowych. Tutaj mam nie krem pistacjowy, ale pastę pistacjową. Co się różni z tym, że to, to jest po prostu sto procent pistacji, nie ma nic więcej. I do tego dodaję jedną łyżkę pasty pistacjowej. Widzicie, już nabrał taki szarowaty kolor, czyli tak jak autentyczne pistacje. I do tego jeszcze odrobinkę miodu, taka niecała łyżka. I też mieszamy. W tej gorącej czekoladzie jest czekolada i jest to biała czekolada. I dodajemy ją teraz, na koniec. Gdybyśmy to dali na początku, to by było wszystko za płynne, nie? Czekolada gotowa, biała w tym przypadku, pistacjowa. Do tego, tak jak w poprzedniej, pójdzie bita śmietana. I na sam koniec pistacje. Teścik. U, mam wrażenie, że to będzie przepyszne. Wow! Nie myślałem, że będzie aż tak mocno pistacjowe. To jest po prostu taki orgazm pistacjowy. Naprawdę, naprawdę, naprawdę czuć mocno ten aromat pistacjowy. Czuć, że jest to nadal gorąca czekolada. I chrupkość tych pistacji tutaj to po prostu pijesz i nagle masz jeszcze coś do gryzięcia. Róbcie to w domu i dajcie mi znać.
Mm, jakie to jest pyszne.
Z czymś mi się to kojarzy. No może na końcu języka. Już wiem.
Z czymś dla dzieci.
Tak, już wiem z czym.
Kaszką manną taką.
Nie, z... z płatkami jakimiś do mleka. Jakieś Cini Minis albo coś takiego.
Mm, trochę tak. Mhm.
Nie?
Takie mleko po Cini Minis. Z pistacjami.
Mleko po Cini Minis.
Zacznijmy od dyni, która potrzebuje swój czas, żeby się stać taka miękka i nadająca się do czekolady. Osobiście myślę, że jeżeli chcecie zrobić tą wersję e, dyniową czekolady, to warto zrobić, jak macie gości, jak chcecie zrobić trochę więcej tej czekolady. To, co jest fajne z dyni Hokkaido, jest, że można wszystko z niej zjeść. Kroję ją w kawałki.
Tutaj nam się gotuje woda na patelni. Nie musicie to koniecznie zrobić w taki sposób, ale ja tutaj mam tą parownicę. Do tego daję folię aluminiową, kawałek i na to dynię. I kładę tutaj na parę wodną, która leci z tej patelni. Gdybyście nie mieli taką parownicę, to możecie na rondelku wlać wodę, na sitku dać dynię, przykryć tak i macie potem dwie opcje. Albo przykrywacie taką przykrywką do patelni, albo możecie jakąkolwiek miską to przykryć i będziecie mieli taki sam efekt. Gdy dynia się robi i zajmie, zajmie jej takie piętnaście minut, to w rondelku wlewam mleko roślinne, migdałowe, wrzucam rozmaryn do środka, szczypta cynamonu i rozgrzewam to na mały ogień, po prostu żeby ten napój się aromatyzował tymi składnikami. Tutaj nam ten napój się pięknie rozgrzał i wyciągamy z niego rozmaryn.
Uhu.
I widzicie, dynia jest totalnie miękka. Wezmę swoją maszynę tortu. I takie naklejki znajdziecie w link tutaj pod spodem. I do niej dodam dynię. A! Ale nie zrobię dwa razy ten sam błąd, bo już kiedyś to zrobiliśmy i nam się spaliła tutaj ta część plastikowa. Więc dodam dynię i poczekam. Myślisz, że się spali? Dobra, blendujemy. Mamy tutaj właśnie ten, tą dynię. Zobaczcie, jak taka piękna, kremowa się zrobiła. Tutaj troszeczkę nam, nam rzeczy pływa w tym, w tym czymś, więc e, chciałbym to odcedzić. Więc wleję najpierw tutaj. Jeśli tutaj trochę, trochę cynamonu, trochę tych resztek zostało, więc to wszystko wypukuję. Wraca tutaj. To też. Już takie czyściutkie, aromatyzowane. To jest gorące. I do niego dodamy miks czekolad, ponieważ będzie trochę białej i trochę ciemnej. Obydwie.
Gorzka?
Gorzka! Żeby dodać taki czekoladowy, fajny, kakaowy posmak. Biała czekolada, żeby dodać taki maślany, waniliowy, słodziutki posmak. Mieszam, mieszam. Dodaję pumpkin. Wlewamy do niego nasz magiczny trunek tyłem łyżeczki. Robimy coś takiego. Chodzi o to, żeby dać właśnie trochę dyni tutaj na brzegu. I do tego kawałeczek gorzkiej czekolady. Moja gorąca czekolada dyniowa. Czas e, wypróbować to.
Uuu, uuu. A tak z dynią? Bardzo ciekawe i dobre, dobra czekolada. Ona jest taka niesamowicie aromatyczna. Pierwsze, co czujemy, to jest zapach tych przypraw, a potem ta kremowość dyni, ta kremowość czekolady. To jest e, taki typowo jesienno-zimowy napój.
Jeszcze sobie spróbuję z dynią. Dobre, co? <laughs> Mm. Prawda?
Hmm?
No. Też czujesz rozmaryn?
Ciekawe. Smakuje tak, jakbym dostał to w dobrej kawiarni albo restauracji. I bym był
A w takiej...
Takiej hipsterskiej.
wtedy takiej hipsterskiej i wtedy byłbym taki, że what?
Limoncello. Na mleku roślinnym wlewam do rondela trochę. Cytryna. Obieram skórkę.
A Matteo, jak, jak się mówi cytryna po włosku?
Tak. Limony. Tyle. To zostawimy na sam koniec. To idzie do środka. I razem z tym też mięta do środka.
A co to jest limoncello? To? Likier?
No.
Likier. To jest likier cytrynowy na samych skórkach. A przepis na to znajdziecie w mojej książce. Link tutaj pod spodem. Gotujemy to standardowo do pierwszego bąbelka. No dobra, mamy to. Wyciągam aromaty i do tego dodaję cukier trzcinowy i do tego dodaję mleczną czekoladę. I mieszam. I w momencie, kiedy nam się to już rozpuściło, właśnie bierzemy limoncello i dolewamy taki jeden szocik.
Bardzo.
I na to skórka z cytryny oraz parę listek mięty. Z tej cytryny czuć tylko taki zapach przyjemny w buzi. Nie czuć tą kwasowość, nie czuć nawet za bardzo tego alkoholu i zupełnie to nie przeszkadza. A ta mięta to tak świetnie wszystko zapachuje.
Czy jestem co do tego przekonana? Ani troszkę. O, <laughs> jednak jestem do tego przekonana. Wow! A ja naprawdę nie lubię deserów cytrynowych.
<laughs> Czyli potwierdzasz, niedobre.
Nie no, pyszne właśnie.
Tiramisu! Tiramisu! Robimy gorącą czekoladę o smaku tiramisu, więc do rondla leci mleko z szczęśliwej krówki. Podgrzewam, poczekam standardowo do pierwszego bąbla. Do mleka wrzucam gorzką czekoladę, sporo. Mieszam całość. Biorę kubek. Do niego dodaję mascarpone, tak po prostu. Dolewam czekolady. Do tego idzie espresso i do tego idzie bita śmietana, bo tiramisu jest deserem. Do tego idą ciasteczka savoiardi, które ja osobiście je spróbuję pokroić, nie wiem, czy mi się uda, na pół, żeby zrobić coś takiego. A na sam koniec, skoro to tiramisu, Kakao. Proszę bardzo. Mm, to jest właśnie to. Wejść głęboko, wyciągnąć ten mascarpone, który nabiera ten smak tej czekolady, tej gorzkości lekkiej od kawy, która jest posłodzona mlekiem i, i czekoladą. I z tymi savoiardi tutaj na koniec. Normalnie smakuje jak takie pitne tiramisu. A to, że pod spodem dajecie zimne mascarpone z lodówki, to jest świetny balans z tą gorącą czekoladą. Weszłaś głęboko?
Mhm, mam. Mam to.
Masz to?
Mhm.
Jak? <laughs>
To smakuje jak tiramisu.
Kawowe.
Tiramisu jest kawą.
No wiem. No, spoko. Przepyszne, smakuje jak tiramisu.
Z kawą.
Tylko po cholerę ta kawa. <laughs>
Kolejna czekolada orzechowa. Orzechy laskowe. Trochę, nie za dużo. Bo też nie robimy dużej ilości. Prażymy orzechy, a w międzyczasie nie patrz.
Co robisz?
No nie patrz, mówię.
Jak mam nie patrzeć? Jestem operatorem.
Bierzesz łyżkę, wkładasz do, do słoika, bierzesz kubek i smarujesz, tak jak robiliśmy przy pistacjach. Ok?
Uuu.
W międzyczasie po prostu. Żeby już to mieć taki kraścik zrobiony. Kiedy orzechy są prażone, kiedy zaczniemy czuć ich zapach i kiedy będą trochę przyrumienione. Na tym samym palniku rondelek, mleko i robimy bardzo podobnie jak, jak ostatnio. Ale część tych orzechów dajemy do środka. One są teraz bardzo aromatyczne, więc nam zaromatyzują mleko tymi orzechami. I standardowo do pierwszego bąbelka. Tu już jest gotowe mleko, gorzka, a nie mleczna, ani biała, ponieważ już mamy bardzo dużo słodkości w tym kubeczku pełen miłości w postaci kremu orzechowego. I wraz z orzechami przelewamy do kubka. I troszeczkę tych orzechów prażonych tak na topie. To jest mega mocno orzechowe. Do tego jeszcze trochę kakao. Tarka na grubych oczkach. Czekolada. Czekolada gorąca laskowa. Jeżeli uwielbiacie orzechy laskowe, no to to jest czekolada dla was. Wśród tych wszystkich czekolad, ta jest ta, która tak najmniej mi smakuje.
Myślę, że powiesz, że to nie jest niedobre, bo to jest bardzo mocno orzechowe.
Ja już wspomniałem zza kamery, że nie lubię orzechów laskowych.
Mhm. I potwierdzasz.
I potwierdzam.
Świetnie! Ostatnia gorąca czekolada. O smaku matcha. Na mleku roślinnym, ale możecie też na normalnym mleku. Gdy już go rozgrzewam, najpotężniejszy aromat w naturze, wanilia. Troszeczkę matchy. Tyle wystarczy. Teraz wielcy znawcy matchy mówią: nie, nie, co ty robisz? Powinieneś używać specjalny kubek, specjalną tą z bambusa czy jakiegoś tam drewna. No, nie mam tego, no nie jestem wielkim ekspertem matchy, jestem ekspertem smaków. I do tego bazylia świeżutka do środka. I uwierzcie mi, to rewelacyjnie pasuje. Standardowo już o tym wiecie, nie? Już to jest siódma, siódma czekolada, aż do pierwszego bąbelka, ok? Wyciągam bazylię, która zobaczcie już jak wygląda, nie? Już taka dała z siebie swoje aromaty. I wrzucam tutaj do środka białą czekoladę. I trochę jak taki koktajl z bazylią. Proste, zielone, szybciutkie, bardzo aromatyczne, bardzo pachnące. Osobiście nie jestem fanem matchy. Jest bardzo zbalansowana ta, ta gorąca czekolada. Jest słodycz, jest aromat matchy, jest ta bazylia. Więc kulinarnie mówiąc, dobra robota, ale to nie mój smak. Ola podobno kocha matchę, więc ty się bardziej będziesz wypowiadać na ten temat.
Uuu, to moja ulubiona chyba.
O,
Tak.
Mm.
wow.
Bazylia, jak się pije i wącha bazylię, to masz taki experience.
Mhm.
Lubię.
Mm.
Czy jakimś wielkim fanem? Jestem fanem białej czekolady.
A, to ci też będzie smakować.
Uuu.
Mmm, pycha.
Mm.
Pycha. Takie bardzo mleczne. Nie spodziewałem się, ale zapach tej bazylii jest super.
Na rośliny.
Myślałem, że będzie to przeszkadzało, a to mega podbija. No też bym się tutaj zastanowił, czy to nie jest jedna z moich ulubionych dzisiaj.
Wow! Piękna, piękna, piękna podróż gorących czekolad. Mam nadzieję, że te pomysły, te przepisy, ta kreatywność jakoś wam się spodobały i wam, was zainspirują. Ten film, który tutaj się pojawia, to na pewno ci się spodoba, skoro dotarłeś tutaj. Zostaw lajka, zostaw swoje serducho tutaj na tym kanale. Subskrypcja, dzwoneczek jak święty Mikołaj i do zobaczenia do następnego tygodnia. Boo!